Jasiek, no co ty robisz?
Tak, tato?
Dlaczego?
Tato, ksio- książkę czytam.
No ale idziesz, idziesz spać natychmiast, no co ty robisz, no?
Tato, ksi- książkę czytam. Stanisław Lem, Obłok Magellana. Ty wiesz, że w przyszłości każdy będzie miał przy sobie bezprzewodowy, dotykowy telefon?
Tak? A z którego roku jest ta książka?
Z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego.
A który mamy?
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty.
I co, jakoś nikt nie chodzi na ulicy z bezprzewodowym dotykowym telefonem. Prędzej mi kaktus na tyłku wyrośnie, niż ktoś wymyśli taką głupotę. Kończ już, bo zaraz się dowiesz, co to jest bezprzewodowy dotykowy pas. Nie dotyka, a ślady zostawia.
Jeszcze jeden rozdział.
Ja cię nie będę budził jutro do szkoły.
Główny mózg był połączony z podziemnymi kablami, które następnie łączyły się z przekaźnikami.
Prędzej mi kaktus na tyłku wyrośnie, niż ktoś wymyśli taką głupotę. Kończ już, bo zaraz się dowiesz, co to jest bezprzewodowy dotykowy pas. Nie dotyka, a ślady zostawia.
Jeszcze jeden rozdział.
Ja cię nie będę budził jutro do szkoły.
Główny mózg był połączony z podziemnymi kablami, które następnie łączyły się z przekaźnikami odpowiedzialnymi za inżynier.
Cześć.
Cześć!
Który to rok?
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty.
Ja jestem z dwa tysiące osiemnastego.
Wow.
Jak masz na imię?
Jaś!
Co to za durne imię? Ja jestem Xavier.
Xavier?
Jaś?
A ile masz lat?
Siedem.
O, to tak jak ja.
Super.
Czyli też chodzisz do pierwszej klasy.
Nie, do czwartej.
To ty zacząłeś szkołę, jak miałeś trzy lata?
Tak, ale i tak miałem szczęście, bo nasz rząd dał nam wybór. Dwu- albo trzylatki do pierwszej klasy. I tatuś stwierdził, że pójdę w wieku trzech lat. Wiesz, żeby mieć szczęśliwe dzieciństwo.
Aha. Xavier, a pójdziesz jutro ze mną pograć w piłkę?
Jaś? Nie, bo się zmęczę.
Dla... I co wtedy?
Nie wiem, nigdy nie biegałem.
To co ty robisz po szkole?
Normalnie, tak jak każde dziecko, mam korepetycje. Hiszpański, angielski, niemiecki, francuski, suahili, hiszpański.
Znów hiszpański?
Oj, bo słaby jestem.
A,
Pianino, flet, obój i cymbał.
to strasznie dużo.
Ja wiem.
Xavier, co to masz w ręku?
Jaś. O, telefon komórkowy.
Co?
No, smartfon. Taki bezprzewodowy, dotykowy telefon.
A, czytałem o tym, <laughs> ale się tata zdziwi, jak będzie miał kaktus. <laughs>
Co?
Xavier, a dlaczego masz pękniętą szybkę?
Jaś. Aj, bo mi upadł.
Z wieżowca?
Z kieszeni.
Na kamienie?
Na dywan.
Łe, straszny badziew. Naszym telefonem stacjonarnym to tata czasami nawet gwoździe wbija.
Jaś?
Xavier,
Pokazać ci mój świat?
pokaż mi wszystko, Xavier.
To może tylko świat ci pokażę. Co to, nie macie internetu? Bezprzewodowe Wi-Fi. H plus, L T, no chociażby G jak w Sosnowcu.
Ty mówisz jak Stanisław Lem.
Co?
Co to jest ten internet?
Nie macie internetu?
Nie.
To co wy robicie z rodziną przy stole?
Rozmawiamy.
Tak na żywo? Bez Facebooka?
Co to jest Facebooka?
No, to jest takie miejsce, gdzie piszemy, kim jesteśmy, jakie mamy poglądy, samochód, gdzie byliśmy na wakacjach.
A, to wiem, to tak jak nasze S B.
Przyjdź jutro do mnie, to ci pokażę.
Nie, jutro nie mogę. Ostatnio tata dowiedział się, że dostałem dwóje i za karę jutro muszę posprzątać pokój.
Jasiu, ty nic nie musisz.
Ale tata kazał.
Przestań! Po prostu zadzwoń na policję i powiedz, że twój tatuś jest pedofilem, jeszcze tego wieczora go zamknął. Nie będzie cię gówniarz szantażował.
Ja chyba wolę posprzątać.
Jak chcesz. Mój pokój sprzątają rodzice. Boją się.
A dwóje dostałem z dyktanda.
Łe, to ja już nie muszę się o to martwić. Mam dysortografię. Zresztą dysleksję, dyskalkulię i dysmózgię.
A to, to nie, to u nas w szkole tego nie ma. U nas jest tylko dyscyplina.
No to nie kojarzę tego.
Xavier, a ile lat ma twój tata?
Jaś. Osiemdziesiąt.
Osiemdziesiąt? A dwóje dostałem z dyktanda.
Łe, to ja już nie muszę się o to martwić. Mam dysortografię. Zresztą dysleksję, dyskalkulię i dysmózgię.
A to, to nie, to u nas w szkole tego nie ma. U nas jest tylko dyscyplina.
No to nie kojarzę tego.
Xavier, a ile lat ma twój tata?
Jaś. Osiemdziesiąt.
Osiemdziesiąt? To tak jak mój pradziadek. To on ma jeszcze siłę się z tobą bawić?
Oj, on nie ma czasu. On ciągle pracuje.
W wieku...
W wiek- wieku osiemdziesięciu lat? To u was się nie idzie na emeryturę?
Nie.
A na co?
Na cmentarz.
O, Xavier, a powiedz mi, czy w przyszłości na wieczorynkę dalej będzie miś uszatek?
Jaś. A co to jest wieczorynka?
No taka bajka w telewizji o dziewiętnastej.
A nie, to teraz o dziewiętnastej leci inna bajka.
Jaka?
Ukryta prawda. Mi się nie podoba, ale tatuś za nią szaleje.
A.
Jaś?
Xavier?
A jaki ty masz układ rodziców?
No mam mamę i tatę.
To tak jak ja.
A to u was można inaczej?
No, u nas na przykład możesz mieć tatę i tatę.
Kto do tego dopuścił?
Premier Biedroń.
Wow. Xavier, a powiedz mi, czy w Polsce jest coś, co się nie zmieniło?
Jaś. Jest.
Co?
Krzysztof Ibisz. Ten to się trzyma. Jaś, muszę już iść.
Xavier, nie idź jeszcze, Xavier.
Za chwileczkę wstajesz do szkoły.
Proszę cię, nie idź.
Och, idę, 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 idę.
<laughs> Xavier, powiedz mi coś jeszcze.
Jaś, ale co?
Powiedz mi, co zrobić, żeby w przyszłości moja rodzina była bardzo bogata.
Słuchaj mnie uważnie. W dwa tysiące dwunastym roku w Polsce i w Rosji odbędą się mistrzostwa euro w piłce nożnej. Znaczy, wtedy to będzie jeszcze Ukraina. I teraz bardzo ważna rzecz. Niech twój tatuś zaraz po euro postawi wszystkie pieniądze na to, że nasza reprezentacja, nie uwierzysz, wygra dwa do zera z Niemcami!
Nie!
Tak!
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 Dziękuję ci bardzo, Xavier.
Proszę!
Jak mogę ci odwdzięczyć?
I odwdzięczyć. Jasiu, a co ty możesz dla mnie zrobić dwadzieścia osiem lat temu? Czekaj, wiem! Umów mnie do lekarza specjalisty!
Dobrze! A do którego specjalisty?
Gdzie będą wolne miejsca?
Dobrze.
A, i najważniejsze, niech twój tata o
Tak. To...
Jasiu, wstawaj natychmiast do szkoły!
Tato! Tato, był u mnie Xavier!
Strasznie mnie tyłek od rana swędzi.
Później wyciągnę ci kolce. Tata! Był u mnie Xavier! No taki chłopak, który podróżuje w czasie, żeby się umówić do lekarza.
Kto?
Wiem, co zrobić, żebyśmy byli bogaci. Trzeba wszystkie pieniądze postawić na to, że Polska wygra z Niemcami i będziemy bogaci.
Synku, spokojnie, my będziemy bogaci. Przecież tata wszystkie pieniądze inwestuje w Z U.